Witajcie moi drodzy w odcinku z Q and A szóstego. Ja jestem Lucaso Monato i bez zbędnego przedłużania myślę, że przejdę, no, przejdę do odpowiadania na wasze pytania. Jesteś moim ojcem? Nie, panie ludzie, nie jestem niczyim ojcem. Nie, to jest za ściema. Naprawdę, to są jakieś pomówienia. Nie zgadzam się na coś takiego. <laughs> Niewidzialność włącz. No. Jaką niewidzialność? Co? Mam nagle stąd zniknąć? Raczej nie wiem, ile osób by się na to zgodziło. Fajna świąteczna miniaturka. A dziękuję za, za twoją opinię. Weź ustaw tak, żeby maszyna losująca tylko mnie wybierała, please. Spokojnie. Coś czuję, może i czuję, że pewnie za następnym razem ty zostaniesz wylosowany. A uwierz mi, jak czasami coś przeczuwam, to dobrze przeczuwam. Pierwszy. Może i pierwszy, no chociaż nie, byli tu wcześniej już osoby. A myślałem, że to nowy sezon. No jeszcze nie, jak widać jeszcze nie ma powodu. Zresztą jak byłby nowy, to, mnie, to pewnie byłoby odstęp czasowy. Ciemna strona kontra jasna strona, która lepsza? Hm, dobre pytanie. Ostatnio oceniałem sobie ciemną stronę, nie wiem, w którymś odcinku ją oceniałem. No myślę, że mogę dać ciemną stronę, bo całkiem kojarzę nawet kanał był całkiem w porządku. Mikołaj Lucaso. No cóż, czapka może powoduje, że trochę Mikołaja przypominam. Brakuje mi tylko jeszcze stroju całego. Ale Olek dziewięćset trzynaście to baba. Co ty masz do tego Olek dziewięćset trzynaście, typie? Cóż, ja tam nie wiem, co on ma do Olka, kim Olek ogólnie jest. Nie wnikam w to. Jesteś z Marsa? Nie, no raczej nie jestem z Marsa. Przecież nie jestem zielony. Czy raczej innokolorowy. Co porabiasz, stryju? P P, ja jestem Lucaso Monato. Czemu ty mnie określacie niekiedy jakimś stryjem, jakimś krewnym? Nie wiem, doszukaliście się czegoś w drzewach genealogicznych, czy co? Czy ja o czymś oczywiście nie wiem? W mojej genealogii, czy co? Chociaż to nie jest możliwe.
Wjazd na chatę do Lucaso na wioskę. Wyniesiemy Lukasa i posadzimy w tej świątyni, co jest na razie jego obrazek. Co? Co wy macie za pomysły? Gdzie? Jaki wjazd? Do jakiej świątyni znowu? Nie wiem, naprawdę, ja nie wiem, czy mam dalej, nie wiem, brać to, jak, jak to brać. Czy mam być spokojny, czy mam się obawiać, że mi ktoś tu wparuje do mnie? Ej, okłamałeś ludzi, bo jesteś stryjem ludzi, dlatego się do tego nie przyznasz? Kurde, co wy macie z tym stryjem, naprawdę? Gdybym chociaż wiedział, kim jest ludź tak w rzeczywistości, to mógłbym to powiedzieć, czy jestem, czy nie, ale to raczej nie jest możliwe. To są na pewno jakieś pomówienia. Znaczy nie Wojtka, tylko Henryka. Jakiego Henryka? Jak ja nawet żadnego Henryka nie znam praktycznie. Ten odcinek był najlepszy. Eh, odcinek jak, jak odcinek, mi się wydaje. Ale fajną czapkę masz. A, dzięki. Ej, Mikołaju, gdzie Lucaso Monato? Cóż, jestem Lucaso Monato, tylko przebranżowiłem się na Mikołaja. Cóż, trzeba iść z duchem czasu, więc trzeba było się przebranżowić. Ale choinka to był dobry pomysł. Jak okres świąteczny się zbliża, to choinka oczywiście jak najbardziej pasuje. Lubisz ser pleśniowy? Ja uwielbiam. Nie wiem, czy lubię, bo nigdy nie jadłem. A ser z larwami? Pychota. Nie jadłem i nie wiem, czy będę jadł. Ej, Lucaso Monato ogląda odcinek z rodziną, a tam pojawiło się przekleństwo. Czuję się urażony. Masz je cenzurować. Ej, już nie przesadzaj, od razu mi tutaj takie, no, wypominasz rzeczy. To, że któryś z młodszych braci, szczególnie taki jeden, lubi wulgarnie się wyrażać, to co ja mogę na to zrobić? Przecież nie będę, nie wiem, go na przykład siłą uspokajał albo coś. Bo jeszcze ktoś chce pomyśleć, że ja jakąś przemoc stosuję albo co. Więc co ja ci poradzę, na szczęście mam nadzieję, że nie będę musiał więcej robić odcinków z rodzeństwem. Zresztą teraz chyba nie, nie powinieneś się dziwić, w sumie nikt nie powinien się dziwić, czemu ja jednak mimo wszystko wolę robić sam i nikogo nie mieszać do odcinków. Ej, ale serio jestem inżynierem w NASA. Skoro jesteś, no dobra, nie będę zaprzeczał nic, bo nie wiem. Sympatyczny gość z tego Jotaro. Cóż, Jotaro nie znam, ale skoro uważasz, że jest sympatyczny, to coś w tym musi być. Nie no. Jaką wybierasz kartę Tarota? O, trochę jest. Co jakie mamy? Głupiec, pustelnik, słońce, księżyc, wisielec, gwiazdy, umiarkowanie, sprawiedliwość, sąd ostateczny, diabeł, świat, Zawarudo Tokiwo Mare, kochankowie, rydwan, papież, papieżyca, cesarz, cesarzowa, mag, śmierć, wieża, siła, koło fortuny. To chyba nie są wszystkie, ale możesz wybrać. Hmm. Tak, żebym miał może widok, podgląd na wszystkie bym chciał.
O, chyba mam na wszystkie. Hmm. Jak mam wybrać? No jest wybór dość spory. Może zobaczmy maga. Tak, załóżmy, że wybrałem maga. Chcesz, żebym osiągnął sukces w dziedzinie matematyki? Bo ja szczerze chcę. Skoro ty chcesz, to ja też mogę chcieć, żebyś jednak chciał. Wiadomo, są chęci, a chęci to już trochę, taka trochę podstawa. Czemu YouTube mi blokuje komentarze pod twoimi filmami? Nie mam pojęcia, co YouTube ma naprawdę do twoich pytań. Ja nic nie mam, ale YouTube to się potrafi byle pierdółki uczepić. To ja nie zdaję pytań, bo YouTube blokuje. A tak nie może być. Racja, tak nie może być, ale co ja zrobię? To jest YouTube, z nim się nie dyskutuje, bo to się zawsze źle kończy. Szczur! Szczur? Niby gdzie? Nie no, w domu nie mam szczura. Raczej nie. Nasz zakon się rozwija, nowi członkowie wstęp-, występują do zakonu. Jak na razie jest pięćdziesiąt członków. I ostatnio składaliśmy ci ofiarę z krwi dziewic. Proszę, dostrzeż mnie, mistrzu. Co? Jaki zakon? Nie wiem, czy ostatnio coś o tym nie było, nie jestem pewien, ale jaki zakon? I czemu jakąś ofiarę z krwi dziewic? Poważnie nie, nie, nie. Czemu wszyscy, nie wiem, czy, czemu niektórzy uważają, że składanie ofiary z krwi jest, jest cool, nie wiem jak, jak, jak to można określić, jest odpowiednie. Moim zdaniem to chyba nie jest odpowiednie składać komuś ofiarę z krwi. A szczególnie wielce mi od, takie ofiary składać. Nie wiem naprawdę, skąd wam ten pomysł przyszedł do głowy, żeby mi składać ofiary z krwi dziewic. Naprawdę nie mam pojęcia, skąd wam taki pomysł przyszedł do głowy. Piękne dziewoje już do ciebie jadą. Jeśli będzie trzeba, to i kalifów wynajmiemy i zrobimy sojusz z państwem islamskim. I najedziemy na duże miasto, bo ich nie lubisz. No może nie lubię, nie przepadam, ale to nie powód, żeby je niszczyć, no. Hello, no chyba aż takich radykalnych kroków nie zamierzacie chyba podjąć. No serio, aż takiego radykalizmu to ja nie potrzebuję. I zrobimy z Krotoszyna drugi Watykan. Co? Gdzie Krotoszynowi do Watykanu teraz? Jest to jakieś na przykład najbliższe dla mnie miasto, czy bardziej Sulmierzyce, ale gdzie Krotoszynowi idą do Watykanu jeszcze? Przecież Watykan to jednak miasto, bardziej państwo miasto, jednak ma papieża, to bardziej stolica apostolska. Więc kogo w Krotoszynie chcecie zrobić papieżem, żeby był to Watykan drugi? Jestem zaszczycony, że honorujecie moją dłoń. Nie, to my jesteśmy zaszczyceni, że jesteś zaszczycony, że honorujemy twoją dłoń. Powinno być honorujemy, a nie honorujemy.
Aha, i dalej tylko tak dokładałeś. Jak widzę. Nie, to ja jestem zaszczycony, że jesteście zaszczyceni, że jestem zaszczycony, że honorujecie moją dłoń. Nie, to my jesteśmy zaszczyceni, że jesteś zaszczycony, że jesteśmy zaszczyceni, że jesteś zaszczycony, że honorujemy twoją dłoń. Nie, to ja jestem zaszczycony, że jesteście zaszczyceni, że jestem zaszczycony, że jesteście zaszczyceni, że jestem zaszczycony, że honorujecie moją dłoń. Nie, to my jesteśmy zaszczyceni, że jesteś zaszczycony, że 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 jesteśmy zaszczyceni, że jesteś zaszczy... zaszczy... zaszczycony, że honorujemy twoją dłoń. Się kurde na końcówce trochę wyłożyłem, ale ciężko się tak mówi to jedno stajnie i bez oddechu jeszcze. Ale naprawdę łamacz językowy, poziom naprawdę. Normal, blisko harda. Czy mogę robić szoty z twoich filmów, bo do zakonu potrzebujemy? Coś znowu do zakonu potrzebujecie? No, ja nie wiem, czy powinienem teraz do, się dać pozytywną odpowiedź. Naprawdę nie wiem. Naprawdę po tym, co już zacząłem na YouTube, bo owszem, do filmów się jeszcze nie wszczepię, jeżeli ktoś robi z moim udziałem, jeszcze tyle mogę na to oko niekiedy przymknąć. Bo jest takie filmy, które mnie ośmieszają, bo miałem okazję przeglądać. Ale widziałem, nie wiem, czy u, kalif, u któregoś kalifa jakieś dwa filmy, które ktoś tak jakby wyglądało na kopiowanie podobnie moich serii. Owszem, ktoś chce robić jakieś ocenienie kanału widzów czy Q and A, niech se robi, jego sprawa. Ale proszę, nie kopiowanie, nie kopiować moich miniaturek. No chyba trochę trzeba mieć godności i honoru. A u kalifa coś takiego widziałem. Nie wiem dlaczego to zrobił. No naprawdę. To jest trochę moim zdaniem kradzież. Wydaje się, że moje miniaturki nie są jakichś dużych lotów, jakieś super idealne, ale jednak jest to część mojej pracy. Więc bardzo bym prosił o to, co niektóre właśnie tą osobę, na przykład panie ciebie, panie kalifie. Ale mówi do zakonu. Hmm. Jeżeli to się gdzieś nie pojawi w internecie, na jakimś filmie, to w porządku, wtedy mogę się zgodzić. Kocham ciebie, Lucaso. No, kolejna osoba. Ile zarabiasz na filmach? No aktualnie nic nie zarabiam jeszcze, bo nie spełniam warunków pewnych, żeby zarabiać. Ludzi, lubisz ludzi, którzy srają? Ja nie. Lol. Cóż, każdy z nas idzie do kibla z taką potrzebą, więc tak, to tak jakbyś nie lubił też samego siebie, jako tako.
Można być wiedźminem, a jednocześnie nie mieć nerki? Chyba można, nie wiem jak to wyglądało z tworzeniem wiedźminów. Na pewno wiedźmini, jeżeli przechodzili te wszystkie próby swoje, kończyli na pewno jako bezpłodni mimo wszystko, ale nigdzie nie było, że na przykład nie mogą mieć nerki. Wszystko jest to możliwe. Fryzjerka mnie za krótko opitoliła. Bywają sytuacje takiego fryzjerów czy fryzjerek. Bywają. Jakiś fiut z pierwszej klasy ma taką samą bluzkę jak ja. Cóż, może przypadek, ale naprawdę zdarza też się. Co mamy dalej jeszcze? Widziałeś, że ta myjnia samochodowa koło Biedronki nazwy samoobsługowa myjnia samochodowa myjnia Lukasa w Miliczu? A widziałem na Google Maps, widziałem. Nawet na Spotted Trzebnica też widziałem. Zresztą mi tam koleżanka powiedziała o tym kiedyś już jakiś czas temu. Sprawdzałem, było naprawdę na mapce tak samo. Nie wiem, kto to zrobił, ale naprawdę po prostu zaskoczenie maksymalne to było. Docenili cię, nic dziwnego, że w końcu jesteś dzieckiem Bożym. Cóż, akurat tutaj nie zaprzeczę, bo praktycznie w naszej religii uważa się, że każdy, każdy z nas, z nas jest dzieckiem Bożym. Więc praktycznie każdy z nim jest, chyba że tobie chodzi, że mnie chcesz porównać do samego Chrystusa, co trochę by było przesadą. Gdy będziesz oceniać mój kanał, obejrz filmy z Roxy Węgiel. Co, cóż, zobaczymy, co obejrzę. Może akurat po, posłucham się twojej porady i obejrzę. Zobaczymy. Musi oczywiście przyjść na ciebie kolej. Tak samo jak teraz przyszła kolej, żeby odcinek zakończyć, mimo wszystko. Cóż, mogę więcej rzec? Chyba nic nowego. No właśnie, jeszcze nic nowego, bo to jeszcze ciągle ten pierwszy semestr trwa. A mówiłem, że tak gdzieś od nowego roku, że nastąpią kiedyś zmiany w związku z częstotliwością filmowych materiałów, bo to już będzie semestr ten maturalny, więc wiadomo o co chodzi. A tak, ja się z wami żegnał i do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Siemka, moi drodzy.